Cześć, z tej strony Kamil z portalu Bieganie Uskrzydla. Dziś moim i waszym gościem jest Piotr Pabis, dietetyk kliniczny i sportowy. Cześć Piotrze.
Cześć Kamil.
Spotykamy się drugi raz, nagraliśmy już wspólnie materiał o diecie biegacza, gdzie pojawiła się fala pozytywnych komentarzy. Dziś kolejny super ciekawy odcinek o mitach w diecie biegacza. Jedziemy z tematem.
Jedziemy z tematem.
Pierwsze pytanie, czy zdrowe jedzenie jest zawsze drogie?
Zdecydowanie jest to mit. Powiedziałbym, że jest odwrotnie. Zdrowe jedzenie to najczęściej sezonowe jedzenie, a wiemy, że jak na dany produkt jest sezon, to jest on tańszy. Problem pojawia się dopiero wtedy, gdy sami nie wiemy, co jest zdrowe i jak komponować posiłki. I tutaj z pomocą przychodzi dietetyk, ponieważ godny polecenia dietetyk przede wszystkim uwzględni w diecie budżet, czyli to, ile chcemy wydać na jedzenie. Uwzględni również nasze umiejętności gotowania i czas, jaki możemy przeznaczyć na przygotowanie posiłków. Dodatkowo nauczy nas prawidłowego komponowania posiłków i wybierania dobrej jakości produktów. Powie, co warto kupić, a jaki produkt jest tylko świetnie wypromowany przez marketingowców. Idealnym przykładem są nasiona chia, za które trzeba zapłacić około 2,5 zł za 100 gram, a wcale nie są lepsze niż nasze krajowe siemię lniane, które kosztuje około 1 zł za 100 gram.
Czy wystarczy ćwiczyć, żeby schudnąć?
Jeżeli ktoś nie miał nigdy wcześniej styczności z aktywnością fizyczną, to na początku zapewne straci dużo na wadze, ponieważ pojawi się deficyt kaloryczny, który będzie dość łatwo osiągalny. Natomiast proces chudnięcia nie jest taki prosty i łatwy, jakby się wydawało. Na samym początku przygody z chudnięciem ćwiczenia mogą wystarczyć do zmniejszenia ilości tkanki tłuszczowej i redukcji masy ciała, ale im dłużej będziemy ćwiczyć, tym będzie nam coraz trudniej. Po pewnym czasie nasze zapotrzebowanie kaloryczne zmieni się. Pojawią się również procesy adaptacyjne, które spowolnią naszą redukcję tkanki tłuszczowej. Dlatego ważne jest, żeby wyliczyć swoje całkowite dzienne zapotrzebowanie energetyczne, które uwzględni kalorie, które spalamy podczas aktywności fizycznej. Od tego, co otrzymamy, odejmujemy odpowiednią ilość kalorii, żeby utrzymać deficyt energetyczny. Warto też zwrócić uwagę na ćwiczenia. Dobrze jest realizować sesje, które sprawiają nam radość, które nie obciążają nas psychicznie, a ułatwiają redukcję masy ciała.
Czy każdy trening spala tkankę tłuszczową?
Tkanka tłuszczowa jest zmorą wielu osób, które dążą do osiągnięcia wymarzonej sylwetki. Jednym ze sposobów pozbycia się tkanki tłuszczowej jest regularna aktywność fizyczna. W skrócie moglibyśmy powiedzieć, że każdy trening spala tkankę tłuszczową. Jednak treningi pod wieloma względami mocno się różnią od siebie.
Trening tlenowy, trening beztlenowy lub łączenie obu wymienionych to popularne typy treningów, które wykorzystywać możemy do spalania tkanki tłuszczowej. Każdy z nich ma na celu poprawę jakości naszego ciała, żeby stało się ono silniejsze, ale także, żeby zwiększył się udział masy mięśniowej, a zmniejszył tkanki tłuszczowej. Treningi możemy podzielić także ze względu na czas trwania. Mogą być sesje tlenowe, zwane inaczej cardio, trwające przez długie godziny. Sesje beztlenowe są niebywale intensywnymi treningami, a czas ich trwania jest stosunkowo krótki. Najważniejszą zasadą będzie, żeby trening dostosować do siebie i swoich potrzeb. Pamiętajmy, że aby doszło do spalania tkanki tłuszczowej, musi pojawić się deficyt kaloryczny i to jest najważniejszą kwestią. Tylko deficyt kaloryczny prowadzi do redukcji tkanki tłuszczowej.
Czy długie treningi najlepiej spalają oponkę na brzuchu?
Tkanka tłuszczowa, która odkłada się w okolicy brzucha, jest nazywana oponką. Nie tylko wśród biegaczy krąży wiele mitów, że istnieją treningi, które są w stanie spalić tłuszcz tylko z brzucha. Niestety, nie są one prawdziwe, są mitami. Podstawową zasadą pozbycia się tkanki tłuszczowej, czy z brzucha, czy z innych partii ciała, jest wprowadzenie deficytu energetycznego. Dlatego nie ma znaczenia, czy wybierzemy krótki trening, czy długi. Każda aktywność fizyczna wspomaga w mniejszym lub większym stopniu proces odchudzania.
Czy kolację należy jeść przed godziną 18?
Jest to jeden z najbardziej szkodliwych mitów, jakie powstały. Jest to zachowanie, które do tej pory przez wielu ludzi jest uważane za prawdziwe. Uważają oni, że ostatni posiłek powinien być spożyty do godziny 18, ponieważ później metabolizm spowalnia, a organizm nie spali tego, co zjedliśmy. Na początku muszę podkreślić, że nie istnieje godzina, po której nasz metabolizm spowalnia i odkłada spożyte produkty. Wszystko jest zależne od naszego trybu życia. Z pewnością warto dbać o regularność posiłków i dostosować porę ich spożywania do naszego typowego dnia. Odnośnie ostatniego posiłku, jakim jest kolacja, jest zalecane, żeby był on spożyty na około 2 godziny przed snem. Po to, żebyśmy nie odczuwali dyskomfortów w trakcie zasypiania. Każdy z nas jest jednak indywidualistą i niektóre osoby mogą kłaść się spać o godzinie 21, zatem kolację zjedzą faktycznie około 18. Ale inni zasypiają około godziny 23, więc ze spokojną głową mogą spożyć kolację około godziny 20. Podkreślę więc, że godzinę spożywania kolacji powinniśmy dostosować do indywidualnego trybu życia.
Czy owoce można jeść do woli?
Owoce spożywamy najczęściej w postaci przekąsek lub jako dodatek do posiłku.
Posiadają one wiele makro i mikroelementów, które wpływają korzystnie na funkcjonowanie naszego organizmu. Od razu nasuwa się więc pytanie, ile powinniśmy ich spożywać. W dzisiejszych czasach jest wręcz zalecane, żeby spożywać większe ilości warzyw oraz owoców. Absolutne minimum to 400 gram dziennie. Owoce są bogatym źródłem witamin, składników mineralnych, błonnika czy antyoksydantów. W naszej codziennej diecie często przeważają produkty wysoko przetworzone, które nie mają dobrego składu. U osób zdrowych nie ma ograniczeń co do ilości spożywania owoców. W przypadku osób chorych, np. na cukrzycę, sytuacja jest inna. Należy wprowadzić pewne ograniczenia z uwagi na większe ryzyko nagłego wzrostu cukru we krwi. Również należy patrzeć na ilość błonnika pokarmowego, ponieważ nadmiar jego może prowadzić do problemów w przewodzie pokarmowym. Pamiętajmy o tym, że w jadłospisie więcej powinno być warzyw niż owoców. Powinniśmy z owocami postępować tak jak z każdym produktem, czyli powinniśmy spożywać je uwzględniając zdrowy rozsądek.
Czy chleb ciemny jest lepszy od jasnego?
W dzisiejszym świecie, który kręci się wokół zdrowego jedzenia, utarł się fakt, że chleb ciemny, żytni czy pełnoziarnisty jest lepszy od chleba pszennego. Uważa się, że ludzie, którzy jedzą jasne pieczywo, powinni się wręcz wstydzić, że tak wybierają. Ale prawda jest zupełnie inna. Chleb pszenny, tak samo jak ciemny, zawiera ważne witaminy oraz składniki mineralne, które są potrzebne naszemu organizmowi. Chleb ciemny jest robiony z mąki, która nie jest tak bardzo oczyszczona jak mąka jasna. Chleb ciemny zawiera większą ilość witamin oraz składników mineralnych, jednak nie oznacza to, że jest lepszy od jasnego. W trakcie zakupów powinniśmy się skupić na tym, jaki skład ma nasz chleb, a nie na tym, czy jest ciemny, czy jasny. Im dłuższa lista składników, w której są spulchniacze, polepszacze smaku, tym gorszy jest wybór dla naszego zdrowia. Dodatkowo, jeżeli mamy dolegliwości ze strony układu pokarmowego w postaci biegunek, to o wiele lepszym wyborem będzie chleb jasny, który zawiera mniejsze ilości błonnika pokarmowego, który odpowiada za pracę jelit. Przy wyborze chleba najważniejszy jest skład. Im mniej dodatków, tym lepiej.
Czy dieta roślinna chroni przed otyłością?
Jest to również jeden z wielu mitów. Ogólnie rzecz biorąc, dieta roślinna jest bogata w witaminy, składniki mineralne, antyoksydanty oraz wiele innych wartościowych składników, których wielu osobom brakuje.
Jednak dieta roślinna nie chroni nas przed otyłością, dlatego że do tej choroby doprowadza nas nadwyżka spożywanych kalorii w ciągu dnia. Jedzenie tylko produktów roślinnych może prowadzić do dodatniego bilansu energetycznego. Przy diecie roślinnej zwrócić uwagę należy na skład produktów. Produkty znane jako zamienniki, np. seropodobne, zawierają tłuszcz kokosowy, który składa się z nasyconych kwasów tłuszczowych. Takie zamienniki typowych serów stają się produktami wysokokalorycznymi. Jedzenie wysoko przetworzonych produktów może prowadzić do niedoborów m.in. wapnia, witaminy B12, a nawet białka. Ważne, żeby dieta była odpowiednio skomponowana. Żadna dieta do końca nie jest w stanie uchronić nas przed otyłością. Wszystko zależy od tego, ile spożywamy kalorii w ciągu dnia. Ważne są też produkty, czy są mocno przetworzone, czy bardziej naturalne.
Kilka ważnych kwestii udało nam się poruszyć, ale zapewne jest ich zdecydowanie więcej. Jeśli osoba, która nas ogląda, chciałaby skorzystać z Twojej pomocy, czy jest to możliwe?
Tak, pracuję z osobami, które trenują na różnych poziomach, od amatorów po zawodników, którzy trenują jak zawodowcy. Mogę pomóc ułożyć zdrową dietę, monitorować postępy, zaproponować indywidualne konsultacje. Zapraszam.
Przypomnij proszę, gdzie aktualnie się znajdujemy.
Znajdujemy się w gabinecie we Wrocławskim Centrum Fit Dietetyk. Tutaj należę do zespołu specjalistów. Jeżeli szukasz pomocy w redukcji masy ciała, potrzebujesz diety dopasowanej do problemów zdrowotnych lub diety dopasowanej do aktywności fizycznej, chętnie pomożemy. To właśnie w tym miejscu otrzymasz kompleksową pomoc.
Jeśli ten materiał pomógł Wam lub po prostu się spodobał, kliknijcie proszę łapeczkę w górę. W opisie filmu są dane kontaktowe, gdyby ktoś chciał się zgłosić bezpośrednio do Piotra.
Jeśli macie pytania odnośnie poruszonych dzisiaj tematów, napiszcie komentarz.
Zapraszam do subskrypcji kanału, gdzie codziennie spotykają się biegacze i miłośnicy aktywnego stylu życia, by rozmawiać o pasji. Tworzymy aktywną i wspierającą siebie nawzajem grupę. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie, dzięki za dzisiaj. Żegnamy się z Wami. Na razie.
Na razie.